Siemanko, ja jestem Tritsus, dzisiaj jesteśmy po raz pierwszy na moim kanale na grze Murder razem z Dealerem.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I ten, trzeba sobie wybrać jakąś fajną klasę, nie? Ja bym chciał być murderem bardzo, ale pewnie nie będę.
Czy klasę, rolę? Ty chciałbyś morderem?
No, bym chciał, ale pewnie ten.
O ty złoczyńco. Ej, zauważyłeś, że złoczyńca to złoczyni?
No, bo to ciekawe. No, złoczyńca bardzo czyni zło.
Ej, wiesz, kim jestem, stary? Nie wierzysz, kim jestem.
O! Citizenem?
Nie, najpierw powiedz tym, kim ty jesteś.
No, jestem Citizenem właśnie, dlatego myślałem, że ty też.
No, dobra, no.
Jesteś mordercą?
Nie, nie jestem mordercą.
Detektywem w takim razie?
Nie jestem citizenem, co ty?
Ta, akurat. Teraz się będę bał ciebie. Wiem, że mnie oszukujesz na moim odcinku.
Spokojnie. Ej, co się oszukuje? Ej, kto tu oszukiwał? Na czyim odcinku? Mam przypomnieć mój odcinek?
<laughs> Ale ci nie zabiłem, bo był twój odcinek.
Ej, zabił mnie!
Co? Już?
Zabił mnie.
Jak wygląda?
Nie wiem, taki niebieski, w sensie taki neonowy, w sensie, jak się mówi? Cyan, turkusowy.
Aqua? A, okej.
Czerwono-turkusowy skin ma. I zabija, stary, widzę, no, lata. Miał czarną bluzę, ma białą głowę. Czy zobaczę przód? Tak, on ma taką białą głowę, okulary czarne, czarną bluzę i plamki.
A gdzie on jest, stary?
No chodzi tak, stary, no ulicą chodzi, w rogu.
To... Bo jestem za pociągiem.
A to on gdzie indziej zupełnie jak coś.
Dobra, dobra, to ja sobie zbieram na mieczyk generalnie.
Morduje. Tak, ja ci powiem, stary, kiedy możesz go zaatakować, bo jak on będzie mieć czwartą skrzynię, a zostało 3 osoby już tylko.
Co?
No.
O nie!
On tu mordował ładnie dużo.
To jest, stary, bardzo prawdopodobne, że ma szansę ze mną wygrać.
Wielce prawdopodobne.
Wielce.
Zaiste.
Dobra.
O, zamordował znowu.
Mam stary mieczyk.
Zgubiłem go. Zgubiłem go, ale poczekaj, patrzę, gdzie on jest? Okej, ale kamienny, tak?
No.
Dobra, to spoko. Tu zbieraj teraz jeszcze na drewniany na przykład. Bo to jest kolejne kliknięcie, bo tylko kamienny możesz uderzyć tylko 3 razy, a drewnianym raz.
A po co? Aha, no wiem.
No właśnie, to więc warto...
Ale 3 razy zabija go już, nie?
A, no w sumie <laughs> racja. Dobra, on jest na dachu. On jest na dachu.
Na dachu, tam na górze?
Mhm. Mhm, gdybyś go zepchnął, stary, on jest zszedł. Wtedy coś. Jest cały...
Zszedł i gdzie jest?
I patrzy na jakiegoś gościa. O, strzela z łuku!
O, wow, on ma łuk?
Z łuku strzela!
What the fuck? Czekaj, to ja do niego wchodzę na dach, stary, wiesz?
Dobra, a gdzie ty jesteś na tym dachu dokładnie? Nie widzę cię. Nie widzę cię, stary.
No, stary, ale ja jestem na tym dachu co on, w sensie wbijam na ten dach co on, oby mnie nie zabił w drodze.
A, no tak, to no dobra, idzie. On nie widzi cię, on w ogóle nie wie, że ty jesteś. Dobrze, stary, on jest zupełnie odwrócony i chce strzelać z łuku, więc to jest twoja szansa. I szybko, szybko, szybko leć, stary.
Okej, lecę.
O, dobra, zawrócił, zawrócił, schowaj się. Zawrócił, zawrócił, poczekaj chwilę. Schowaj się, idź, stary, idź, ale uważaj. Żeby się mu nie pokazać.
Gdzie mam się schować?
On idź, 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 stary, idź cały jeszcze raz. Idzie chyba do... Nie, idź, stary, idź, idź cały, idź stary, idź stary do niego, idź, stary.
Idzie do mnie?
On się nie spodziewa. On zszedł na dół.
O kurde, gdzie?
Zszedł na dół, zszedł na dół, idzie ulicą. Na tym placyku głównym jest.
Okej. A, dobra, widzę go. Jestem tylko ja kontra on.
O nie, stary, to będzie ciężko.
No, bardzo.
Idź, stary.
Kurde, gdybym miał łuk, stary, jakimś cudem.
O nie, ziomek.
Gdzie on jest?
No, na środku.
O, zobaczył mnie.
Zobaczył cię, no. Strzela do ciebie.
On ma łuk? Tyle rzeczy ma?
No.
O nie.
Nie wiem, ja cię.
Kurde.
No masz przerąbane, Ernest, trochę.
No wiem.
Nikt nie jest detektywem, ale Mister Brzo napisał Tritsus, dajesz!
<laughs>
Mordo, siema!
Stary, goni mnie?
No jest w środku pomieszczenia i wspina się na mur. Wpiął się na mur.
O, dobra, ja zszedłem już stąd.
Okej. Musisz go, stary, od tyłu jakoś zajść i zespamować.
Kurde. No wiem. I gdzie on teraz jest, stary?
On jest na górze, on jest tam, gdzie był wtedy, na dachu.
Bo ja, stary,
Jest na dachu tam, gdzie ty byłeś wtedy.
ja jestem na dole. A da się wejść jakoś szybciej do niego?
No nie, chyba. On patrzy na główną ulicę.
Nie, ty... Kurde.
Teraz patrzy na główną ulicę cały czas. Chodzi po dachu, chodzi po dachu, chodzi po dachu, a teraz to chodzi po dachu.
Ja wbijam do niego.
Okej, tylko uważaj, stary.
Wbijać do niego?
Tak, ale uważaj, żeby ci nie zauważył. Nie, uważaj, uważaj, uważaj!
O!
Biegnij na niego, biegnij na niego, on nie widzi cię.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Mi włączył ekran, więc nie widzę nic.
O nie.
Leć, stary, leć, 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 leć. Uważaj, teraz!
Kurde.
Bigo, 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 ziom, bigo, ziom. Nie!
Nie no! Był szybszy, stary, łukiem mnie zdjął, więc nie miałem szans.
No, szkoda.
Dobra, ale całkiem fajna rundka mimo wszystko.
No, całkiem fajna. Miałeś jakieś tam...
Całkiem...
Mało szansy miałeś niestety.
No...
Ale Mister Brzoza napisał Tritsus. Słabo.
Słabo. No jak słabo? Jak miałem lepszy być? Jakbym miał łuk, to bym z łatwością wygrał.
No widzowie mają swoje standardy i wymagania widocznie. Zawiodłeś widza.
Nie wiem, piszcie, czy według was w sumie dobrze jest może.
<laughs> Piszcie, czy według was jest dobrze, no.
Piszcie w komentarzach, że wcale nie słabo, Tritsus.
Pocieszcie Tritsusa, bo mu potrzeba w tej chwili pocieszenia.
Właśnie, bo jak ja mam grać dobrze, jak mi piszą, że słabo, no jak ja mam mieć motywację?
Ciepełka. No nie ma motywacji, żeby grać dobrze. Tritsus zgadnij, kim jestem.
No jeszcze nie wiadomo.
No właśnie.
<laughs> No nie, stary, ja znowu jestem Citizenem.
No to trzymamy się razem, stary, tym razem. Bo by tylko na początku nie, stary, nas nie zatłukł, bo to bez sensu jest.
Ta, czyli jesteś teraz murderem pewnie.
Tak, w opór. No dobra, no to cię zamorduję pierwszego, taki jesteś niemiły.
Dobra.
Dobra. <laughs> Skąd wiedziałeś, że jestem mordercą?
Dobra. Tak myślałem.
Tritsusie. To ja.
O, Mister Brzoza jest obok mnie, stary, daje mi te koniczynki.
<laughs> Ej, ciekawe, co robiłby Mister Brzoza, gdyby był mordercą. Czy by cię zabił?
No. Myślę, żeby nie zabił, powiedział, zabiłem Tritsusa <laughs> na czacie. <laughs>
<laughs>
To by było śmieszne dosyć.
Nie!
Zabili cię? <laughs> Wiedziałem! Wiedziałem! O, <laughs> jak się dałeś.
Jak wiedziałeś? No powiedziałem ci wprost, jestem mordercą.
No i powiedziałem, że jesteś mordercą wprost też.
No właśnie, więc nie było zaskoczenia dla nikogo.
<laughs> No ale szybka runda.
<laughs>
Dobra, ludzie, to tym razem weźmiemy sobie detektywa i zobaczymy, co się stanie.
<clears throat> To detektyw Dealer, to detektyw Tritsus, to detektyw Dealer, to detektyw Tritsus.
Agent P!
Co? Jak to było?
Co?
Dumper chipsticks. Nie, nieważne.
Co? <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Nie. O, Tritsus zgadnij jestem.
Citizianem pewnie. Nie? No, co się podśmiewujesz?
A ty kim jesteś?
Zgadnij.
Mordercą. A nie, detektywem.
No? Kurde, skąd wiesz?
O, bo jesteś podpisany.
A. No to bardzo fajnie.
Siemaneczko!
Nie!
Nie no, nie no, co ty. Ale chodźmy gdzieś.
Nie no, już by, to nie może być aż taki fart, stary.
Chodźmy.
Żeby...
Chodźmy, zbierzmy jakieś rzeczy fajne.
Strzała była za ile? A, za 8 to mam...
Po to ci tyle strzał, chodź stary.
O, mam 3, stary.
Przejdziemy się, chodź Tritsus, idziemy na bok.
Nie, nie wyprowadzaj mnie na bok! Stary, ja się boję.
<laughs>
Za tobą. Ej, za tobą jest. Nie zabijaj mnie. Zostawcie łapkę w górę.
Nie działa mi ekran.
Właśnie.
Łubu, łubu!
Jezu, dealer. <laughs> Jak się przestraszyłem.
<laughs> Serduszko ci zaczęło szybciej bić.
No, o wiele szybciej. O kurde. Uderzyłeś tą babkę.
<laughs> Tak, dobrze i tak.
<laughs> No.
Nie lubiłem jej.
Kurde, ja się boję, że ktoś mnie zabije, dealer.
No ja też się boję, że ktoś ci zabije. Nie.
No, ale ja cię strzegę.
Jesteś najmilszym kolegą na świecie. Ej, wiesz, że stary, generalnie ktoś zginął? Chyba? A nie.
Co?
Nikt nie zginął.
Nikt nie zginął, no. Słaby morderca, dealer z siebie.
Bo mnie pilnujesz cały czas, fajo.
<laughs>
To chodzi.
No, idę, idę.
No mordo.
Dawaj, stary, ty się wystawiaj, a ja będę za tobą i będę w razie czego, jak cię zabiją.
Dobra, to będę takim... Ej, hej.
Będziesz moją parówką na patyku.
Cześć, jestem taki samotny. Może ktoś coś mnie zamordować, Chce ktoś może jestem przed.
Może ktoś mnie zabije? Czemu ten morderca tak się, wiesz, opitala jakoś?
No czai się, może to jest widz i nie chce robić krzywdy. Ej, ktoś zginął!
O nie, to było...
Ktoś zginął.
Co? O kurde.
Ktoś zginął. Wiesz, gdzie zginął? Zaraz będzie informacja na górze.
Nie.
W której części mapy.
Tak?
No, one citizen.
Westwood Entrance.
No to idź tam.
A skąd mamy wiedzieć, co to jest?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
Wejście to jest, czyli tam chyba przy... A wiem, gdzie to jest, Tritsus. Zaprowadzę cię tam.
Okej. O, przy Central...
Czekaj, już ci mówię.
Czekaj. A, to się wyświetla, stary.
Tak?
O kurde, a co jeżeli to ten? On wygląda na mordercę bardzo.
Masz napisane, stary, gdzie jesteś. To jest The Garden.
A, no wiem.
Masz napisane nazwy zawsze.
No właśnie, czyli to nie było, gdzie go zabili, tylko tam, gdzie byliśmy wtedy było napisane.
Nie, to było zapisane, gdzie go zabili.
W sensie...
O, tutaj ten, jest jakieś piwko. Czaisz?
Piwko? <laughs> Co?
No ta, w sensie było, stary, że beer coś tam. O, znowu kogoś zabili, stary.
A. A no? Sawana. To nie obok mnie, to stary ucieka jak najdalej stąd, bo tu nie ma go na pewno. Tu się klepio.
Dobra.
Ja mogę... Jednego kwiatka mi brakuje, stary. Jednego kwiatka. Masz może jednego... O, tu są kwiatki, lol. On ich nie zebrał. Dobra, ja
Tam się jakiś typ czai. Czy to może być morderca?
kupuję mieczyk kamienny. A gdzie jesteś, Tritsus?
No blisko ciebie.
Dobra, ale tu nie widzę nikogo, stary. Nie ma tych ciał. W ogóle gdzie indziej oni są.
Kurde. Stary, to jest naprawdę tajemnica mordercy.
Jesteś średniawym detektywem. Nie dałbym ci odznaki detektywa.
No. No żal mi cię, wiesz?
A gdzie twoje śledztwo?
No ja prowadzę dowodzenie, dochodzenie znaczy się cały czas.
Gdzieś poszlaki? Okej, proszę bardzo, proszę bardzo, Tritsus.
Gdzie, o, czy...
Kolejne dwie osoby umarły.
No jak, no?
Na twoim to jest...
Przestań. Stary, no niech cię ktoś zabije wreszcie, dawaj.
O, dzięki, tak.
Daj się zabić.
Ej, tu jest ciało!
Może to ten czerwony.
To może być ten czerwony, no.
To on?
Nie.
A nie, faktycznie.
Nie, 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 to nie czerwony, to nie czerwony jak coś. By mnie zabił, miał idealną szansę.
No. Kurde.
Okej, czyli to nie jest czerwony, stary. Tyle wiemy.
No, ja tutaj kogoś szukam.
Tu jest ciało kolejne.
Tak? Teraz kogoś zabili?
Tak. Nie, nie, jest kolejne ciało. Tutaj nie widzę jej. O, okej, to nikogo nie widzę też. Stary, ty nie chodź cały czas obok mnie, bo nikt mnie nie zabije.
Nie, ja nie chodzę, ja stary byłem gdzie indziej.
No dobra. Ej, bo tu jest stary... Ej, ej!
Co?
Gość z czachą i grzywką! Nie, on jest... Nie, nie, nie morduje nikogo.
Morduję kogoś?
By mnie zamordował, to nie on też. Ej, kolejna osoba zginęła, stary.
Kurde. No właśnie wiem, ja szukam, stary, cały czas.
Ty też nie jestem z grzywką. To nie jest też chyba ten Mario, bo tu nie ma żadnego ciała wokoło.
No.
O stary, ciężka sprawa.
No, dosyć ciężkie.
Ciężkie dowodzenie.
Kurczę. No, oni się umieją jednak. Probably red guy. Mówią, że to ten red, a mi też się zdaje tak od początku, stary.
Ale ten czerwony by mnie mógł zabić, idealną szansę miał, stary.
Ale widział mnie z łukiem.
A. No właśnie, mówiłem. To czekaj, to ja tak podejdę do...
Pójdź do niego, stary, ja tutaj jestem.
A to ten czerwony może ten stary z paskami.
Ja patrzę właśnie.
Central House. Okej. To też nie jest widz, bo on cały czas za mną łazi. I też to nie jest ten gość, bo on tu nie umie grać chyba.
Ja jestem przy Central House, a nikogo nie widzę, stary.
Okej, a masz strzały? Ile masz strzał?
Mam 3.
Okej, to dobrze.
A kurde, ta wygląda na mordercę od początku, ale to chyba nie ona.
Ale wygląda, stary, to wiesz, nie możesz tak.
Bo ma takiego skina, stary.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj się czaję, stary, i patrzę, czy ktoś kogoś nie zabija.
No na razie teraz jest cicho okres trochę.
No. Odszedłem. Może, jeżeli to ta, to by teraz zabiła, czyli to nie ta.
Dobra, ale dziwne strasznie, nie mam nawet pomysłu, jak to może być.
No.
Ja się tutaj, stary, czaję cały czas. Za krzakami, żeby mi nikt mnie nie widział.
Chodzę, stary. If I die, it's him.
O.
Jeżeli tak pisze, to ten. Ale on pisze na czacie, on jest głupi, jeżeli ten zabójca też widzi czat potencjalny.
No.
Coś słaby pomysł miał. It's totally not me. O co chodzi?
<laughs>
Czemu oni tak piszą? Oni mi się bawią naszymi mózgami.
Oni nas mącą nam w głowie. Co jest? O co chodzi?
Co się stało? Ktoś zabił mordercę ktoś.
Co? Ale jak?
No, normalnie mieczem.
Lol, no ja chciałem, stary. Ale nie wiem nadal, kto to był.
<laughs> To słaby detektyw.
Przez całą rundę, stary, nie wiedzieliśmy, kto to był. Okej, zobaczmy, kim będziemy teraz, ludzie.
O, to detektyw Dealer, to detektyw Dealer.
O! Detektyw Dealer, to detektyw...
I zabójca Tritsus, i zabójca.
To zabójca Tritsus.
Czy jesteś zabójcą? No spoko.
No. A myślałeś, że kim?
Dam ci follow. No nie wiem, w sensie...
Myślałeś, że kim ja mogę być, stary?
Myślę, że możesz być zabójcą, stary.
Tak?
Więc tak, jesteś podejrzany, jesteś top 1 podejrzanych.
O ty! Taki z siebie właśnie przyjaciel jest, wiesz?
No.
Mister Brzoza, gdzie dealer?
No.
Lol.
Mogę powiedzieć, gdzie dealer.
<laughs>
Dobra, ja sobie kupię rzeczy.
To detektyw dealer.
No, żebyś wiedział.
<laughs> Pyk, pyk.
Okej. Kupiłem sobie rzeczy, mam strzały. I co? Tritsus to murder.
No, ale czemu on tak pisze w ogóle?
No bo sam powiedziałeś tak. Ogląda odcinek na żywo.
No.
Jakiś jest taki super, super fan.
Co? Czemu ogląda live'a? No żal.
Oj, jeżeli chcesz, drogi widzu, jako pierwszy widzieć wszystko, oglądaj live streamy. Taka reklama zrobiłem ci, stary.
Tak?
Mówi być milszy. <laughs> Dobra, i mam mieczyk też Tritsus, więc jestem super detektywem.
Bardzo fajnie.
Ja cię będę obserwować, stary.
Tak? Jak to obserwować? Niby czemu? O ty! Spróbuj tylko, wiesz?
No, czemu nikt nie ginie, Tritsus? Czemu nikt nie ginie?
No nie mam pojęcia.
Czemu nikt nie ginie, co?
Skąd ja mam to wiedzieć, stary? Bo jest słaby morderca pewnie.
Czemu morderca się obija? No dobra, dobra, spoko, masz rację.
No właśnie. No właśnie, dealer.
Pewnie masz rację.
Pewnie ta.
Tritsus, chyba chcesz, żebym chodził obok ciebie, prawda? Skoro jesteś niewinny totalnie.
No?
To gdzie jesteś?
Tak. Możesz chodzić obok mnie. Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Czy bo mi nie działa ekran.
A.
<laughs> Dobra, już jestem. Okej, Tritsus, to chodźmy razem na spacerek, co ty na to?
No dobra.
Chodźmy sobie gdzieś tam na bok. Ja pójdę z łukiem, na jeden strzał jesteś.
No, chodźmy, chodźmy.
Chyba że nie chcesz tak się bawić.
No właśnie. No. Nie, możemy tak się bawić, jak chcesz. W sumie.
To czemu nikt nie ginie, Tritsus? Czemu nikt nie ginie?
O!
Ej, no żal mi cię! Mogłeś mi dać chociaż raz wygrać.
Haha, nie, ty listusie.
Ja zupełnie nie umiem, stary, w to grać.
Nie umiesz zmyślać, że nie jesteś mordercą.
No jak nie umiem zmyślać?
To czemu powiedziałeś, że spoko, żebym chodził za tobą, bez sensu.
No bo żebyś się nie domyślił, że to ja jestem.
<laughs> Przepraszam, zepsułem.
Dobra, Dealer jest gorszy niż Entity 303 i Herobrine razem wzięci.
Do kwadratu.
Do kwadratu. Więc taką dam miniaturkę, stary. Wiesz? Że jesteś od nich gorszy, bo mi to zrobiłeś. Zabiłeś mnie. Dobra, to wszyscy możecie subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę. To by było na tyle. Na razie.
Cześć.